Innowacyjność to dla wielu firm najważniejsza droga do rozwoju i zdobywania nowych rynków zbytu. W programie przedstawimy dwie firmy, które inwestują w najbardziej innowacyjne rozwiązania, choć w zupełnie różnych branżach. Rzeszowska firma Vegacom wdraża najnowocześniejsze systemy teleinformacyjne, z czego skorzystali już studenci Uniwersytetu Rzeszowskiego. Natomiast firma Amtech z Głogowa Małopolskiego inwestuje w nowoczesne maszyny, by produkować systemy do budowy lekkich konstrukcji szkieletowych. Vegacom to rzeszowska spółka zajmująca się projektowaniem, wdrażaniem oraz serwisowaniem systemów teleinformacyjnych, wideokomunikacyjnych, audiowizualnych oraz rozwiązań mobilnych.
Firma Vegacom tak naprawdę powstała w 2000 roku, wtedy kiedy zebrało się kilku pasjonatów, którzy chcieliby coś zrobić ze swoją wiedzą i jak gdyby z postępem technologicznym, który w tym okresie dosyć mocno zaczynał się na rynku IT uwidaczniać. Na przełomie tych 12 lat firma kilkakrotnie się przekształcała. Najpierw nazywaliśmy się firmą LAN Service, natomiast w 2000 roku ze względu na zmiany i jak gdyby utrwalenie brandu, który chcieliśmy promować na naszym rynku, powstała firma Vegacom i do dnia dzisiejszego z tą nazwą funkcjonujemy.
Powstanie firmy było odpowiedzią na zapotrzebowanie rynku, a dziś rynek wymusza jej rozwój. Do tej pory podstawowymi środkami komunikacji był dostęp do internetu, telefon oraz komputer osobisty. Zupełnie nowe możliwości możemy osiągnąć, rozszerzając ten model o nowe kanały komunikacji, jak na przykład wielostronne połączenia wideo.
Ogromny rozwój systemów wideokonferencyjnych zaobserwowaliśmy jakieś 3 lata temu, wtedy kiedy był słynny problem z połączeniami lotniczymi wynikającymi z wulkanu, który wybuchł na Islandii. Ruch w Europie lotniczy został wstrzymany. W tym momencie ci, którym najbardziej zależało na czasie i na kosztach, zaczęli intensywnie inwestować w systemy wideokonferencyjne. To się działo w skali całego świata, ale w Europie ewidentnie. Jakość na dzień dzisiejszy, z jakim możemy się łączyć z dowolnym miejscem, punktem na Ziemi, w tej chwili jest na poziomie jakości Full HD. Ponadto przepustowość łączy internetowych w tej chwili tak bardzo wzrosła i jest dostępna dla praktycznie każdego podmiotu gospodarczego, a poza tym operatorzy też wychodzą naprzeciw, więc cena tych łącz bardzo spada. Spowodowała to, że zaczęli podmioty inwestować w tego typu rozwiązania.
Do grona klientów Vegacom należy wiele instytucji, korporacji o ugruntowanej pozycji na rynku. Firma współpracuje też z medycyną i edukacją.
Firma Polycom pod koniec ubiegłego roku wprowadziła dosyć innowacyjne rozwiązanie, jeżeli chodzi o system wideokonferencyjny. Jest to tak zwane rozwiązanie Eagle Eye Directory. Polega ono na tym, że przy zastosowaniu tradycyjnego systemu wideokonferencyjnego, do którego dołożono drugą kamerę i mikrofony, które są w stanie w określonej przestrzeni rozpoznawać kierunek głosu, z którego się dobywa, starają się osobę mówiącą, zabierającą głos w danym momencie skadrować tak, aby ona była jak najlepiej widoczna poprzez odbiorców z drugiej strony. System jest o tyle innowacyjny, że nie jest to mechaniczne ustawienie kamery polegające na skadrowaniu osoby, tylko system ten posiada system rozpoznawania twarzy. Więc na podstawie oczu, nosa i ust, które ruszają się w trakcie wypowiadania, system to rozpoznaje i stara się idealnie skadrować osobę mówiącą. Dąży to do tego, aby w czasie takich połączeń wideokonferencyjnych realność takiego spotkania była jak największa. Dzień dobry, witamy Warszawę.
Dzień dobry, witam serdecznie. Paweł Messerschmidt, Polycom, Warszawa. Ten system właśnie wykrył to, że ja mówię oraz rozpoznał moją twarz, ponieważ jest wyposażony również w system rozpoznawania twarzy i skadrował mnie automatycznie w taki sposób, bym był jak najlepiej widoczny dla Państwa. To oczywiście przekłada się na poprawę komfortu prowadzenia wideokonferencji w salach o małej do średniej wielkości, gdzie jest kilka osób i chcemy widzieć tą osobę, która w danym momencie zabiera głos. To może, żeby zademonstrować.
Mógłbyś nam to zademonstrować?
Dokładnie. Teraz, jak Państwo widzą, znalazłem się w innym miejscu. Gdy tylko zabrałem głos, jedna z kamer, ponieważ ten system składa się z dwóch kamer pracujących ze sobą, bez żadnego przełączania pilotem czy coś takiego, system przełączył mnie tak, bym był jak najlepiej widoczny dla Państwa.
W nowoczesne technologie teleinformatyczne inwestuje Uniwersytet Rzeszowski. W tym względzie współpracuje z firmą Vegacom.
W tej chwili realizowane są i konferencje, i seminaria, i wykłady profesorskie. Łączymy się z całym światem i stąd też ta korzyść dla uniwersytetu jest bardzo duża. System bardzo intensywnie się rozwija. Tutaj przykładem są obiekty na Zalesiu realizowane w ramach programu Rozwój Polski Wschodniej. Również taki system będziemy montowali w obiektach głównych uniwersytetu. To jest Centrum Medyczne, Centrum Innowacji transferu wiedzy techniczno-przyrodniczej. I to jest te najbliższe działanie, które myślę, że staniemy się bardzo nowoczesną, otwartą uczelnią dzięki realizacji takim programom innowacyjnym w tym zakresie.
Możliwość prowadzenia wideokonferencji ma wiele uczelni, ale sprzęt tej jakości jest rzadkością. Wysokiej klasy projektor wyjeżdża z sufitu. Obraz pada na ekran namalowany specjalną farbą na ścianie. Można oglądać obraz z sali, a zoom kamery podwieszonej pod sufitem przybliża osobę stojącą za katedrą. Na suficie umieszczone są dwa mikrofony, które zbierają dźwięk z całej sali. Dzięki nim pytanie zadane przez studenta w Rzeszowie może usłyszeć prowadzący zajęcia np. na drugiej półkuli.
Podejmujemy działania w ramach programów unijnych, przede wszystkim w zakresie e-learningu, wideokonferencji. Tutaj bardzo mocny nacisk kładziemy na tego typu formy, nowoczesne formy realizacji dydaktyki, no i transferu wiedzy. Dzisiaj jest to wymóg konieczny, wymóg podstawowy, który każda uczelnia musi jak gdyby spełnić w tym zakresie, po to, żeby dostęp do tej wiedzy był bardzo szeroki, a jednocześnie z tej wiedzy mogli skorzystać szczególnie studenci, no ale nie ukrywam, że również i pracownicy, bo dzisiaj ta dynamika zmian i rozwoju jest bardzo duża, stąd też potrzeba również komunikowania się bardzo szybkiego, reagowania, nawiązywania kontaktów, tworzenia zespołów, które będą przygotowywały programy badawcze, będą później realizowały. No i kwestia rozliczeń później i wzajemnych jak gdyby kontaktów między tymi zespołami. Ta informacja musi bardzo szybko docierać do tych ludzi, musimy bardzo szybko reagować i no bez tych systemów bylibyśmy daleko, daleko w tyle.
Studenci już dostrzegają zalety zastosowanych innowacji.
Dzisiejszy wykład dotyczył innowacji Polski na rynku europejskim. Łączyliśmy się z Uniwersytetem Ekonomicznym w Krakowie i tam wykładowcy z tego uniwersytetu mówili na temat tych innowacji, jak wygląda Polska na tle krajów europejskich oraz innych krajów świata.
Myślę, że dobrze, że zainwestowali w takie coś, bo fajnie, bo się łączy ze światem po prostu, z innymi ludźmi, innymi wykładowcami, z tymi można się dzielić swoimi ideologiami i pomysłami. Mi się wydaje, że to jest pomocne w nauce.
Uniwersytet Rzeszowski pod względem zastosowanych technologii znajduje się w czołówce uniwersytetów europejskich.
Wszystkie programy, które realizujemy, to są finansowane z projektów unijnych. No dzisiaj mogę ocenić, że to są kwoty rzędu kilku milionów złotych, w granicach 5-6 milionów złotych, które przygotowujemy takie zaplecze.
W tym zakresie tworzymy ten system. To są duże pieniądze i nie ukrywam, że będziemy dalej te środki pozyskiwali, budowali ten system, żeby objąć cały uniwersytet, wszystkie wydziały, no i żeby każdy miał tą szansę łączenia się, wymiany informacji.
Firma Vegacom chce podkarpackie uczelnie zainteresować także innymi nowinkami technologicznymi.
Platforma e-learningowa nie jest tylko i wyłącznie takim narzędziem do szkolenia, dlatego że w czasie takiego spotkania wirtualnego osoba prowadząca widzi i słyszy wszystkich uczestników, jak również jest widziana i słyszana przez tych wszystkich, którzy w tym czasie uczestniczą. Na panelu takim platformy e-learningowej, oprócz tego, że są ci uczestnicy, mamy możliwość prezentowania swoich własnych materiałów szkoleniowych, więc może być to strona internetowa, może być to dokument, może być to arkusz kalkulacyjny, może być to prezentacja, włącznie z prezentacją multimedialną. Więc w czasie takiego połączenia mamy pełną jak gdyby władzę w postaci wykładowcy, jeżeli mogę tak się wyrazić, który w pełni kontroluje, tak jak był tak naprawdę na sali wykładowej. Różnica polega tylko na tym, że uczestnik, który w tym procesie uczestniczy, może być u siebie w domu, może być w szpitalu na łóżku, może być na plaży, może być w dowolnym miejscu, ale jest uczestnikiem takiego szkolenia. U nas jest to nowość. Na dzień dzisiejszy jedyna uczelnia publiczna, która to wdrożyła, to jest SGGW w Warszawie. Jesteśmy w tej chwili na etapie przygotowania rozwiązania, aby zsynchronizować tą platformę z systemem wideokonferencyjnym, który oni posiadają. W praktyce będzie to tak, że wykładowca, który prowadzi w danym momencie wykład na sali wykładowej, będzie poprzez system wideokonferencyjny widziany i słyszany wśród studentów, którzy będą poza tą uczelnią, a będą mogli za pomocą platformy e-learningowej połączyć się z tą salą wykładową. Oczywiście możliwości wykorzystania tego są bardzo duże, niemniej jednak największym jak gdyby takim wyznacznikiem tu jest edukacja. Udało nam się zainteresować nasze rzeszowskie uczelnie, czyli Uniwersytet Rzeszowski i Politechnikę Rzeszowską, aby mogły uczestniczyć w wdrożeniu takiej platformy e-learningowej na swoim gruncie. Udało nam się zaproponować rozwiązanie w postaci wyjazdu przedstawicieli Uniwersytetu Rzeszowskiego i Politechniki Rzeszowskiej na wizytę w SGGW w Warszawie, na której mogliby zobaczyć zaprezentowany system, jak również wnioski i analizę tych ludzi, którzy już tam z tym systemem pracują. Spotkanie było bardzo owocne, zarówno i SGGW, i nasze uczelnie przy okazji zupełnie zobowiązały się do jakiegoś zawiązania współpracy pomiędzy tymi uczelniami, a ponadto przedstawienie tego produktu, który już u nich działa, Zainteresowało obie uczelnie na tyle, iż myślą o wdrożeniu takiego rozwiązania u siebie.
W firmie Vegacom zatrudnionych jest ponad 20 osób, głównie absolwentów podkarpackich uczelni.
Jest to branża, która ma potężny rozwój, która niesamowicie rozwija się w bardzo dynamicznym tempie. Więc można to powiedzieć w ten sposób: jeżeli ktoś nie jest na bieżąco w tej branży, to zostaje z tyłu. Tutaj nawet nie można pozwolić sobie na to, żeby stanąć w określonym miejscu. Tu musi być ciągły rozwój i jeżeli te innowacje, które pojawiają się, bądź nasze firmy tworzą niejednokrotnie innowacyjne rozwiązania, siłą rzeczy są firmami innowacyjnymi.
Z unijnych dotacji na innowacyjne technologie skorzystała także firma Amtech z Głogowa Małopolskiego. Specjalizuje się w budowie domów mieszkalnych i budynków komercyjnych w technologii lekkiego szkieletu stalowego.
Działamy na rynku od 1995 roku i w tym czasie zrealizowaliśmy wiele i budynków mieszkalnych, i przedsięwzięć komercyjnych, różnych hal produkcyjnych. Podstawowym profilem naszej produkcji jest budowa budynków jednorodzinnych mieszkalnych w oparciu właśnie o stosowaną przez nas technologię. Technologia nazywa się Sunday System. Są to kształtowniki ze stali zimnogiętej, ocynkowanej, wykorzystywane właśnie do produkcji domów naszej technologii.
Budynki wykonane przez Amtech znajdują się na terenie całej Polski, a także za granicą, m.in. w Irlandii, na Słowacji, w Czechach, na Ukrainie, Cyprze, w Anglii, a nawet w Uzbekistanie.
Prowadziliśmy realizację w różnych częściach Polski. W Głogowie Małopolskim bardzo dobrze układa nam się współpraca z Urzędem Gminy. Realizowaliśmy dla nich rozbudowę Domu Kultury. Wiele obiektów, domów mieszkalnych jednorodzinnych na terenie i Głogowa tutaj, i Rzeszowa, i w całym województwie podkarpackim. Obecnie realizujemy rozbudowę szkoły podstawowej w Siechnicach. Projekt wygrany z przetargu.
Głównym elementem nośnym jest konstrukcja stalowa. Jest to profil o szerokości 9 cm i grubości od 1,25 do 1,5 mm. Poszyty płytą konstrukcyjną Cetris, jak i również można tak samo OSB. Następnie wypełniony w środku izolacją termiczną w postaci wełny mineralnej. Tu jest w przypadku to jest grubości 10 cm, a na zewnątrz jako izolacja termiczna jest zastosowanie styropianu. W tym wypadku to jest grubość 10 cm i rozwiązanie, typowe rozwiązanie metodą lekko mokrą elewacji. Od wewnątrz natomiast stosujemy tutaj, jak Państwo zauważą, paraizolację i płytę gipsowo-kartonową. To jest typowe rozwiązanie ściany, natomiast typowe rozwiązanie stropu jest podobne, tylko wykonujemy jako sufit podwieszony w postaci i tak samo ocieplenie od góry stanowi wełna mineralna i płyta gipsowo-kartonowa.
Produkcja elementów konstrukcyjnych o większych rozmiarach, a co za tym idzie budowę większych budynków, umożliwia zakupiona w Stanach Zjednoczonych maszyna. Inwestycja była możliwa dzięki unijnej dotacji.
Firma nasza w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Podkarpackiego na latach 2007-2013 realizuje projekt pod nazwą Innowacja w inwestycje szansą rozwoju innowacyjnej technologii Sandy System i szansą rozwoju podkarpackiego sektora budownictwa. W ramach tego projektu wprowadzimy na rynek nowy asortyment naszych elementów konstrukcyjnych, co pozwoli nam budować budynki nawet do 5 kondygnacji. Do tej pory technologia ograniczała nas i realizowaliśmy budynki do 2 kondygnacji. Będzie to innowacja i procesowa, i produktowa. Nowy produkt to są właśnie te nowe elementy, szersze, większe, pozwalające na wznoszenie budynków o większych gabarytach. Natomiast procesowa pozwala nam na zmianę organizacji procesu produkcyjnego, dlatego że do tej pory programowanie tej maszyny po to, żeby ona wycinała te i profilowała te elementy konstrukcji stalowej, operator maszyny musiał wykonywać to ręcznie. Zakup tej nowej maszyny powoduje, że programowanie i przesyłanie na maszynę danych, jakie elementy konstrukcyjne ma ona wycinać, będzie się odbywało już z etapu pracowni projektowej, czyli z komputera projektanta na maszynę profilującą i ona sama będzie po prostu wiedziała, jakie elementy, o jakich rozmiarach, jak powyginane, jak powycinane będzie sama ta maszyna po prostu wycinała.
Realizacja unijnego projektu wiąże się także z nowymi stanowiskami pracy.
Zrealizowaliśmy około 80% tego projektu, to znaczy projekt składał się jak gdyby z trzech etapów. Pierwszy etap to był zakup tej maszyny profilującej. Maszyna została wykonana w Stanach Zjednoczonych na specjalne zamówienie i przystosowana do wykonywania tych elementów właśnie w tej technologii Sandy System, w której my produkujemy. I ten etap mamy już za sobą, natomiast drugi etap i trzeci to jest modernizacja pracowni projektowej, wyposażenie w nowe i zestawy komputerowe, i w nowe oprogramowanie, które będzie właśnie umożliwiało to automatyczne połączenie pracowni projektowej z halą produkcyjną. W związku z tym zatrudnimy około 5 osób nowych projektantów, w tym preferencja jest taka, żeby to było 3 osoby, żeby to były kobiety, dwie osoby mężczyzn i w związku z wprowadzeniem nowego produktu na halę produkcyjną zatrudnienie zwiększymy o 3 osoby, czyli razem planujemy zwiększenie po zakończeniu realizacji tego projektu zatrudnienie wzrośnie o 8 osób.
Pozycję firmy potwierdzają liczne nagrody i wyróżnienia oraz posiadane aprobaty i certyfikaty. Firmie Amtech zaufał Sebastian Orszuli, który zdecydował, że w tej technologii zbuduje dom dla swojej rodziny.
Czas dla inwestora to jest pieniądz. W związku z powyższym no, ta technologia po pierwsze bardzo szybko pozwoli nam na umeblowanie tego domu, a po drugie no, zaoszczędzimy na czasie, który jest w budowlance potrzebny na odparowanie całej wilgoci w tym budynku. Bo tutaj mamy całą technologię suchą praktycznie, oprócz fundamentów. No i to jest główny wyznacznik tego, żeby w miarę szybko to wybudować, w miarę szybko się wprowadzić. Na tą chwilę wynajmujemy mieszkanie.
No i żeby nie dublować kosztów, tak? Bo tu już kredyt, a tu jeszcze wynajem. No i to wszystko jedno z drugim trzeba powiązać. Tam uciec, a tu się wprowadzić. Byłem w domach, które już funkcjonują, w których mieszkają ludzie, nie narzekają. Ja pochodzę z domu też w technologii kanadyjskiej, ale drewnianego. Mieszkało się sympatycznie, także myślę, że w tym otynkowanym stalowym też się będzie mieszkało dobrze. Budynek fizycznie będzie gotowy, ja myślę, na 1 sierpnia będziemy mieli wszystko gotowe. 19 marca żeśmy wbili łopatę.
Firma Amtech zatrudnia wykwalifikowanych architektów i konstruktorów, którzy nadal pracują nad udoskonalaniem technologii.
Każda technologia ma plusy i minusy, jak w każdym wiadomo. Plusem na pewno jest szybkość i dokładność. Znaczy nasza technologia eliminuje, wyeliminowaliśmy wszystkie prace mokre, typu mokrego. Znaczy jedynie fundamenty są pracami mokrymi, resztę pozostałe prace są wszystkie suche. Wadą może jest, że są mostki termiczne, które są one bardzo malutkie, ale występują. Szew chce wyeliminować wełnę, niedokładnie wypełnia wszystkie szczeliny. Chciałby to zastosować piankę polietylenową, która wypełni dokładnie izolację. To jest alternatywa na te mostki termiczne.
W dzisiejszych czasach firmy, aby mogły być liczącym się partnerem na rynku, muszą mieć umiejętność innowacyjnego myślenia i tworzenia racjonalizatorskich produktów rynkowych. Nie ma współcześnie innej drogi do sukcesu. Dwie firmy, Vegacom i Amtech, choć są bardzo różne, łączy je jedno. W innowacyjności szukają stabilizacji i szans rozwoju.